Cześć, z tej strony Ola. Witam Cię na moim kanale w serii, w którym chcę się z Tobą podzielić olejkami eterycznymi, ich właściwościami dla naszego organizmu i jak je można zastosować w życiu codziennym. Zacznę sobie tutaj od olejku cytrynowego. Ma on bardzo piękny, orzeźwiający zapach. Tłoczony jest na zimno ze skórek świeżych owoców cytryny. Jest bardzo fotoaktywny, czyli wrażliwy na światło. Tutaj musimy po prostu pamiętać, aby unikać słoneczka, stosując taki olejek dopiero po dwunastu godzinach możemy wyjść na słońce. Jakie właściwości ma olejek cytrynowy? Działa jako naturalny środek przeciwhistaminowy. Aktywuje mikrokrążenie, działa jako naturalny antybiotyk. Oznacza się właściwościami przeciwzapalnymi, moczopędnymi. Doskonale wpływa na procesy trawienne. Tutaj trzeba pamiętać o tym, aby pić dużo wody, ponieważ toksyny z naszego organizmu muszą się uwolnić, więc po prostu potrzeba tutaj nadmiar picia wody. Używamy w, używany jest w leczeniu trądziku i innych chorobach skóry. Jego zapach działa na układ nerwowy relaksująco, uspokajająco. Poprawia naszą koncentrację. Działanie. Silne działanie antyseptyczne, odkażające. Niszczy drobnoustroje na skórze, błonach śluzowych i w powstałych ranach. Wykazuje działanie antybakteryjne, antyoksydacyjne, ściągające. Pomocne jest w walce z depresją. Łagodzi objawy menopauzy. Reguluje proces sebum i działa przeciwświądowo i przeciwzapalnie. Uszczelnia nam naczynia krwionośne. Wspomaga system immunologiczny. Sprawdza się także w leczeniu opryszczki, kurzajki i łupieżu. Wspomaga gojenie ran. Poprawia mikrokrążenie. Skutecznie odstrasza owady. Tutaj możemy właśnie sobie zastosować taką mieszankę, na przykład rozcieńczona, rozcieńczony olejek cytrynowy z wodą i popsikać po prostu yy, naszą, nasze ubrania czy naszą skórę, idąc na przykład na grilla wieczorem czy na spacer gdzieś do lasu. Rozjaśniamy, rozjaśnia nam także skórę, likwidując przebarwienia. Eliminuje też nadmiar łoju i zaskórniaków. Dezynfekuje nam pomieszczenia, czyli y, możemy go zastosować w dyfuzorze i pozbywamy się po prostu niechcianych zapachów. Niweluje zapalenie jamy ustnej i gardła wywołane przez bakterie. Tutaj tak samo możemy zastosować taką mieszankę rano na czczo, szklanka wody ciepłej z jedną kropelką olejku cytrynowego. Płuczemy taką, taką mieszanką po prostu yy, nasze gardło i wypłukujemy, wypłukujemy po prostu toksyny i bakterie po całej nocy. W przypadku ukąszenia owadów może być zastosowany. Przeciw anemii, działa przeciwreumatologicznie.
Przeciwmiażdżycowo. Zas-, stosowany właśnie w eliminacji blizn. Napotnie, przeciwgorączkowo możemy go zastosować. Wzmacnia odporność naszego organizmu. Chroni górne drogi oddechowe przed przeziębieniami. Chroni przed meningokokami, pneumokokami. Polecamy jest także, tak już wcześniej mówiłam, na tłustą i trądzikową cerę. W kosmetykach właśnie stosowany jest jako czynnik eliminujący przebarwienia oraz rozjaśnia cerę. I tutaj też możemy sobie zastosować właśnie taki, taką mieszankę, ale rozcieńczoną właśnie z olejkiem bazowym lub do przemywania na takie właśnie plamy po, posłoneczne, po, po opalaniu. Zazwyczaj czasami nam wychodzą takie, takie plamy. Ja sobie też takie, takie zastosowałam właśnie do przemywania. No i po prostu pozbyłam się tych plam właśnie po lecie. Działa także przeciwstarzeniowo, hamując rozpad włókien kolagenowych oraz blokuje działanie wolnych rodników. Jak można zastosować jeszcze taki olejek? Przede wszystkim właśnie jako inhalację, jako kompresy, okłady, masaże z olejkiem bazowym oraz kąpiele. Tutaj właśnie podczas kąpieli też możemy zastosować yy, ten olejek, tylko musimy tutaj pamiętać o tym, aby olejek rozcieńczyć yy, albo z miodem, albo z mlekiem, ponieważ sam olejek w wodzie nam się nie, roz, nie rozpuści po prostu. Stosowanie spożywcze. Oczywiście tutaj mówimy tylko i wyłącznie o olejkach czystej, czystej jakości tego olejku musi być, czyli oczywiście sto procent pur, żeby, żeby stosować wewnętrznie taki olejek. Zastosowanie. Możemy zastosować go nakładając na klatkę piersiową lub wmasowywać w skórę brzucha, ale także w stopy, ponieważ stopy mają bardzo dużo receptory, które po prostu y, wspomagają nasz, nasz cały organizm. Y, możemy go używać także <clears throat> do zmywarki na przykład lub do pralki, aby wzmocnić świeży zapach. I pozbycia się tak samo tych bakterii, które tam są właśnie w naszych yy, właśnie pralkach czy, czy zmywarkach. Znany ze swoich naturalnych właściwości oczyszczających, to już właśnie też mówiłam. Używamy w dyfuzorze. Przede wszystkim zapewni nam świeży zapach w pomieszczeniu, ale nie tylko. Badane, w, podczas badań <clears throat> tutaj stwierdzili, że rozpylany przez dwie godziny w dyfuzorze likwiduje bakterie gronkowca. Natomiast do zniszczenia duru brzusznego wystarczy jedna godzina. W tej części, to tej krótkiej właśnie części, to tyle na temat olejku cytrynowego. Zapraszam Cię na kolejne i pozdrawiam. Pa!